Dzisiaj jedziemy do Olsztyna i już się nam jeden z klientów odezwał z Gdańska, że mu maszyna nie działa. Ten, co ja robiłem, to takie informacje, proszę ja wam powiedzieć, słabe. Bo nie powinno tak być. Zosia, żurawie. O ja. Boi się ich? Drewno do Ikei, proszę państwa. Leży drewno do Ikei. Bo to może gdzieś znajdę jeszcze miny. Wezmę sobie kawałek drewna do Ikei. Gdzie mi pachniało w samochodzie. Chodź. Zosia uwielbia orzechy.
Dla aut zarejestrowanych zaczyna się od 89 900 zł, a w standardzie jest.
Ona sobie sama potrafi go rozłupać i zjada. Problem ze stopniem zgłaszają. Ten działa. Ten działa. Zobaczymy, czy czujniki działają. To się robi, proszę państwa, żeby płyta się nie wyginała. Patent jak ta lala, zobaczcie. Teraz widzimy, że tutaj jeden z tych czujników jest zapalony. Jak wciskam, nie gaśnie, a drugi w ogóle jakby nie świeci się. Teraz sprawdźmy z drugiej strony. Z drugiej strony ten gaśnie. Gdzie on jest? Tutaj. Żeby zweryfikować to, czy oba działają, czy nie, to należy w pierwszej kolejności sprawdzić wejścia.
Harry Potter jako serial? Bardzo proszę. I to już nie plotki, będziemy mieli pełnokrwisty serial na podstawie powieści.
Coraz więcej wątków pobocznych, no bo jeśli czytali Państwo Harry'ego Pottera, to to są takie wielkie księgi, one się po prostu nie mieszczą w tym formacie filmowym, zresztą ostatnia książka została podzielona na dwa filmy.
Kod jest taki: 958
Serial ma wszystkim największym fanom dać bardzo precyzyjną ekranizację.
472.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
I wchodzimy.
Emocje są w każdym razie olbrzymie.
Teraz monitor wejść i wyjść.
To pozostańmy jeszcze przy emocjach. Polskę ostatnio odwiedził jeden z najpoczytniejszych autorów prozy sensacyjnej, Harlan Coben.
W pierwszej kolejności tu zobaczymy.
Przy okazji to jeden z tych
Wyzwolić ten stopień, bo musiał coś umieścić na tym. <clears throat> Zrobimy to tak. Breszka.
Aha, tutaj w ogóle on się nie wyzwala. Idziemy zobaczyć, czy... Czyli tutaj stopień prawy dalej się świeci. Sprawdźmy drugą stronę. Ta sama metoda. Czujniki pogasły. Jeden, tamtego nie widzę. I zobaczę na ekranie. Tak jak się spodziewałem. Tu jeden z czujników lewy, drugi nie. Czyli ja wymienię wszystkie czujniki, żeby mieć to z głowy. Na potrzebę diagnostyki zrobiłem sobie coś takiego. Widzimy, że dwa czujniki są wyzwolone. Idziemy zobaczyć na kabinie, znaczy na wyświetlaczu w kabinie, czy działa, bo wcześniej nie działało. Dobra, niby wszystko jest w porządku, a teraz dajmy im sygnał.
Strategię dla tych placówek. Wielu specjalistów apeluje.
Dobra. Robimy tak, że jakby stopień był wciśnięty teraz.
Lekarze?
Czekają na nowe placówki, które odciążą te, które już działają.
Czyli mamy wyzwolony.
Sam to widziałem. Potrzeby są teraz bardzo duże.
Robimy drugą stronę.
W naszej poradni to przyjmujemy od
Czyli najlepiej będzie wymienić wszystkie cztery czujniki. Mam już zdemontowane. Tu widzę, że one są różnie wkręcone. A, bo tu jest nakrętka. A tutaj napsikałem tego. Jeszcze napsikam. Niech się tam pogryzie. A widzimy, jaki syf wypływa. A potem damy jeszcze smaru. Tym się tutaj zajmiemy. Dobra, mamy czujniki wkręcone. Teraz kwestia ustawienia ich. A jak się ustawia? Ja je wkręcam do końca i trochę wykręcam, potem koryguję. I się sprawdza. Tu jest jeden, który nie świeci, zobaczcie. Tamten świeci. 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 Świeci, a ten nie świeci. <clears throat> Sprawdźmy, czy to czujnik, czy zasilanie, czy coś z kablem jest. Aż dziwne, zobaczcie. Dobra.
Wezmę drugi czujnik i zobaczymy. Czyli brak zasilania. Bo chyba drugi czujnik nie jest trafiony. Sprawdźmy raz jeszcze inaczej. Dobra, tu jest jeszcze inny problem. Nie przychodzi mi zasilanie na ten drugi czujnik. Sensor L2. Teraz muszę prześledzić w schemacie, gdzie się to łączy. Dobra, odpiąłem ten sprawny, to mi się pojawił błąd. Kanał pierwszy, czujnik lewy. A idę wypiąć ten drugi. Wypiąłem ten drugi i żadnego błędu nie ma. Tu musimy się w pierwszej kolejności dostać, żeby zobaczyć na tym połączeniu. Tu zobaczcie, już jest Wielkanoc normalnie. Tutaj wygląda, że jest w porządku na tych połączeniach. Pójdę jeszcze zobaczę, którędy to idzie do góry. Może mi się uda ustalić kolory przewodów, bo schematy nie są adekwatne. Teraz pojawiło mi się zasilanie na tym drugim. A ja co zrobiłem? Rozbebeszyłem tutaj trochę, żeby zobaczyć, czy czasem na tym nie ma. Pociągałem to, zaraz to poskładam. Ale tutaj cały czas jest. I teraz zobaczymy. Teraz zobaczymy. Tutaj wypiąłem tą kostkę i tą kostkę. BC06 i BC02. A zobaczmy na sygnały.
Oto i on, Sherlock Holmes, a waszym zadaniem, drodzy słuchacze RMF Classic, jest wytropić dla niego idealną partnerkę z jakiegoś filmowego czy serialowego.
No dobra, wypnę tego, którego nie było i zobaczymy, czy się pojawi błąd.
Holmes na ścieżce dźwiękowej, a także prowadzi go ścieżką dźwiękową Hans Zimmer.
I się pojawił, ale wcześniej tego nie było. Więc nie jestem przekonany co do tego. Czyli tak. L2 zaczął działać, nie wiadomo dlaczego. Idę do góry, poskręcać tam i zobaczę, może coś tam jeszcze jest do zrobienia. I jednocześnie będę monitorował, czy tutaj gaśnie. O, teraz nie wiem, dlaczego to tam zgasło. Ta wtyczka jest od czujniku. I ona idzie sobie, tam idzie do samochodu, a tu przychodzi z tego, z czujników. Teraz się nie świecą. Nie wiem, czy widzicie, ale jak ją podepnę, to się zapaliła. Zapaliły, ale nie wiem, czy wy widzicie, bo to jest słabe światło.
Więc tak. Tak, żeby było wiadomo, to ta dolna jest od tych czujników i tamtych rzeczy, jakbyście szukali na przyszłość. A druga sprawa jest taka dla mnie niepokojąca, bo tak naprawdę nie znalazłem tej usterki. Porozpinałem, pospinałem, ale usterki nie znalazłem. Dobra, czyli zamykam to i co chwilę będę kontrolował, czy usterka się pojawia i wtedy może się znajdzie. Dobra, jak działa, to nie będziemy się dalej zastanawiać, tylko ustawmy te czujniki. Kręcam na maksa. Jest maks i wykręcam. Raz. Dwa obroty sobie wykręcę. Tego tak samo zrobię. Zobaczymy, czy nie będzie nadwrażliwy. To jest skręcony? Nie. Kręcam na maksa. Wykręcam raz, dwa. I tak zostawię je. Zobaczymy. Bezpieczone, można montować. Zaraz drugi zrobię, ten zamontuję sobie tutaj, a tamten tam. 3 dekady w branży, zero melanży, zobaczcie. Elegancko ustawione na suchara i działa jak ta lala. Tamta strona ogarnięta, teraz tą tylko wstawić czujniki, wyregulować. Wyregulujemy je na sucho i zobaczymy, czy będzie działać. Czy się w ogóle wyzwalają. Gaz. Ok, idziemy zobaczyć, sprawdzić. Coś tu piszczy. Ale tu błędów. Wyłączę zapłon i odpal go na nowo. Gdzie tu się ścisza to radio? Tu chyba. Odpalamy. Go. Włączamy zabudowę. Idziemy zrobić test stopnia. Robimy test stopnia. Double, double. Włączamy prasę. Idzie. Rzutnik idzie. I elegancko, kurwiks. Naprawione. Ale coś mi nie daje spokoju jedna rzecz. Tutaj już tak zrobili. Chyba ją przegięli bardziej. Tutaj, no nie wiem. Chodzi wrzutnik. A włączmy prasę.
Blokuję, jak jestem na stopniu. A tu? I przełączona i działa. Blokuję jak na stopniu. Czyli jest wszystko ok. Zawijamy mandżur. Wszystko już mamy. I lecimy na
Na rondzie trzeci zjazd.
co? Trzeci zjazd.